No siemaneczko wszystkim. Dzisiaj chciałem zrobić mały update, jak tam ma się imbir, który był przeze mnie dwa miesiące temu posadzony do doniczki tutaj w gruncie oczywiście, w ogródku sobie rośnie. No, miesiąc temu był filmik, jak wychodziły pierwsze kiełki. No dzisiaj już roślinka wygląda w miarę okazale. A czytałem, że niektórzy sobie hodują tą roślinkę i te liście zrywają, suszą i wrzucają do herbaty, także to sobie można też pić. No i tutaj roślinka, widzę, że jej odpowiada, bo kolejny kiełek rośnie. Super to wygląda. Naprawdę polecam każdemu, żeby sobie taki imbirek wsadził. Mega zabawa, fajnie wygląda. Bardzo fajna, e, przyjemna roślinka, tak? Tutaj jeszcze pokażę Wam moją opuncję figową, która też puściła e, listka. To jest roślinka, którą posiadam pierwszy rok. Także też ma ziemię taką pomieszaną, troszkę piasek ze zwykłą ziemią. Tutaj rośnie moja mandarynka. Ma jakieś owocki małe pozawiązywane, ale nie widzę, żeby jakoś szalenie rosła. Widzę za to, że zaczynają, e, tutaj zaczyna roślina iść w zielony, bo puszcza takich odrostów z liściami sporo. Ale to dobrze, w sumie takie małe drzewko to na owoce jeszcze jest za młode. Tutaj mam cytrynkę Meyera. Cytrynka też, można powiedzieć, trochę szalona. Co chwila mi kwitnie. Pierwsze owocki miała ze dwa, trzy takie, które były i zrzuciła. Tutaj mamy cytrynkę taką, no już pokaźnych rozmiarów. Może będzie miała szansę dorosnąć i dojrzeć. Cytrynkę, jak widać, też kolejne listki puszcza, kolejne pączki. Koniecznie chce kwitnąć i mieć kolejne cytrynki. No tutaj mam takie mandarynki, cytryny z pestek.
Sobie też na dworku rosną. Tutaj cytryna skierniewicka. Ma się nieźle, troszkę liści jej przyrosło. Też widać, że listki puszcza, trochę ją słońce popaliło. No i tu mam granat właściwy. Granat za, za bardzo nie szaleje z przyrostami. Wygląda, że cały czas sobie powolutku po prostu rośnie. Pokażę Wam jeszcze, ponieważ ostatnio nagrywałem filmik o moim pepino, które rośnie w szklarni. No już ma pokaźne owoce. Tutaj dla testu wsadziłem też w ogródku jeden krzaczek. Jak widać, kwitnie. Ono już wcześniej kwitło, nie wiem, jakiś ma problem na dworze, żeby zawiązać owoce. Kwiatów ma sporo. O, tu widzimy kolejne. Także no zdecydowanie pepino lepiej rośnie w szklarni. Zresztą przejdziemy jeszcze, jeszcze Wam pokażę, jak wyglądają owocki na pepino w szklarni. Wcześniej jak nagrywałem filmik, to jeszcze tego nie było, ale teraz zobaczcie, super fajne przebarwionkę dostaje. Także myślę, że jeszcze chwila, może jakieś dwa trzy tygodnie i będą dojrzałe owoce. Będzie można próbować. No. Jak jesteśmy w szklarni, to jeszcze Wam pokażę moje figi. Figa Francesco. Wygląda na to, że może w tym roku się jakichś owocków dochowam. O, coś się pokazuje, zobaczymy. No. Zobaczymy, czy, czy zdążą dojrzeć. I tutaj jeszcze mam drugi krzaczorek. Co prawda pojedynczy na razie. Tutaj jest drugie, drugą łodygę puściła. To jest Brown Turkey. Tu na razie żadnych owocków nie widać, no ale krzaczek jest młodziutki. No ale widać, że w szklarni im odpowiada i, i rosną i się bardzo ładnie rozwijają. No to trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.